Serdecznie i zapraszam do wykonania właśnie takiej wielkanocnej serwety czy ozdoby, w zależności od tego, do czego sobie wykorzystamy, bo to będzie duża, duża pisanka, naprawdę duża. I tak, ja korzystam z ulubionego zestawu, z tego co ostatnio, cały czas, i tutaj pani już na pewno widzą, że ja już rozpoczęłam pracę. Ponieważ nabrałam już 350 oczek łańcuszka. Tak dużo. Będzie to praca metodą filetową, metodą siatkową. Więc pierwszy rządek może nawet nie w całości, bo on jest naprawdę długi, rozpoczniemy razem, pokażę na jakiej to jest w zasadzie i jak zwykle na zasadzie omówienia będziemy później sobie kontynuować mam tylko nadzieję, że, że zdążę przed Wielkanocą wykonać tą pracę, bo jest dosyć duża ale tak mnie bardzo zachwyciła, że stwierdziłam, że chcę ją mieć mimo wszystko, mimo nakładu pracy i teraz tak, jeżeli już mam gotowy gotowy łańcuszek to zaczynam pierwszy motyw pierwszy motyw to będzie 7 pełnych krateczek a 7 pełnych kratek to 22 słupki obok siebie, więc na pierwszy słupek nabieram sobie trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w czwarte oczko, wykonując słupek. I dzięki temu mam już dwa słupki. I teraz kolejne 20 słupków oczko w oczko muszę wkłuwać w ten sposób, aby nie pominąć żadnego oczka po prostu. I mam już raz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, no i 20. Tam na początku nie doliczyłam tych dwóch słupków, które miałam wykonane, więc w sumie mam już dwadzieścia dwa słupki, a to oznacza, że mam siedem pełnych krateczek. I teraz po tych siedmiu pełnych kratkach wykonuję osiem pustych kratek, czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, na dole pomijam dwa oczka, a wkłuwam się w trzecie i wykonuję słupek. Czyli raz, dwa. Cztery. cztery pięć Sześć. Siedem, no i osiem. Aha, jeszcze nie wspomniałam o tym, że jak zwykle zaczynam w środkowej części pracy, w, tej, w tym miejscu, gdzie ta praca jest najszersza, bo później będę dowiązywać nitkę. Dzięki temu nie muszę dobierać oczek, za czym nie przepadam. I teraz mamy na przemian cztery zmiany. Dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Na dwie pełne musimy wykonać siedem słupków. Już jeden mam. Czyli raz, dwa, trzy. 4, 5, 6, 7. Ok, teraz dwie krateczki puste, czyli dwa oczka łańcuszka, no i słupek. I jeszcze raz dwa oczka. Słupek. No i znowu dwie kratki pełne, czyli siedem słupków. Już mam dwa. Trzy. cztery, pięć, sześć, siedem, i jeszcze raz wykonuję dwie krateczki półsta, dwie puste, czyli raz, dwa. No tutaj chyba za daleko się wkułam. Dwa. I teraz trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. siedem osiem dziewięć dziesięć ok, więc myślę, że dalej to już dokończę poza kamerą i tylko na zasadzie omówienia bo technikę przecież znamy a jeżeli ktoś jest początkujący, to myślę, że mógł już teraz zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Także dalsza część już będzie w omówieniu. Ok. I ja już mam tutaj wykończony pierwszy rządek robótki. Tak jak mówiłam, będzie to naprawdę długa praca. I dla sprawdzenia zaczynamy od siedmiu pełnych krateczek, czyli to są 22 słupki obok siebie. To był początek. Dalej mamy 8 krateczek pustych. 2, 4, 6, 8. I teraz na przemian. Dwie pełne, dwie puste, dwie pełne, dwie puste. Przy czym dwie pełne krateczki to 7 słupków obok siebie. Następnie mamy 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Jedną krateczkę pustą. No, i teraz mamy 6 kratek pełnych. A 6 kratek pełnych to, to 19 słupków obok siebie. Tak, kratek. Mhm. To 19 słupków obok siebie. Tak, tak. Dalej, 18 pustych krateczek. O, 18. 18 pustych krateczek. I teraz taki dłuższy fragment kratek pełnych. Mamy tutaj 19 pełnych kratek, czyli 58 słupków obok siebie. Tak to wygląda. Dalej. Znowu mamy 18 pustych krateczek. I znowu na przemian. Dwie pełne, dwie puste. Następnie 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I znowu na przemian 2 puste, 2 pełne. Następnie 1 krateczka pusta, 2 pełne i 3 kratki puste. Ostatni element tego wzoru, tego rządku, to 10 krateczek pełnych. Czyli 31 słupków obok siebie. Proszę popatrzeć, ile zostało u mnie jeszcze łańcuszka. Ale to tym nie trzeba się przejmować. Wystarczy odciąć po prostu później, jak będziemy dowiązywać nitkę, rozsupłać i dowiązać nitkę. Wykorzystamy po prostu tą część. Tym nie należy się przejmować. Lepiej, żeby zostało niż zabrakło. W każdym razie, pierwszy. Rządek jest za nami, on jest naprawdę, naprawdę długi. Myślę, że ma około 100 cm, także to będzie naprawdę duża praca, myślę, że dla osób cierpliwych i wytrwałych, ale liczy na powalający efekt. Pora na drugi rządek. Drugi rządek zaczynamy od zmniejszenia o jedną krateczkę, czyli przeskakuję oczkami ścisłymi na czwarty słupek. Ja to pokażę, jak zmniejszać z drugiej strony robótki, żeby nie było wątpliwości, jeżeli ktoś jest początkujący i nie wie jak. No i dalej mamy kratki pełne. I tych kratek pełnych mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli 28 słupków obok siebie. Dalej mamy pięć krateczek pustych. I znowu kratki pełne. Tym razem jest ich chyba sześć, ale wolę sprawdzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zgadza się. Czyli 19 słupków obok siebie. Idziemy dalej. Dalej, krateczki puste. Mam sześć tych krateczek pustych w tym miejscu. Dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie i taki dłuższy fragment kratek pustych. Przeliczymy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 krateczek pustych. I teraz tutaj ten motyw to jest motyw środkowy pracy, to będzie zajączek, taki duży, duży zajączek. Tutaj jest akurat jego brzuszek i tych kratek pełnych mamy raz dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i siedemnaście. Czyli w sumie mam mm, czy ja dobrze liczę? 52. 52 słupki obok siebie. Tak, 52 słupki obok siebie. Ale tutaj, jeżeli ktoś nie ma chęci liczyć, to można zobaczyć, że motyw, który był w poprzednim rządku, zmniejszyłyśmy sobie o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. Także tak to wygląda. I jeszcze jedna uwaga: jeżeli robimy. Krateczkę pustą. Nad kratką pełną to pamiętamy o tym, aby pominąć dwa słupki, a zahaczyć się dopiero na trzecim słupku. Ok, i idziemy dalej, czyli po tych 17 pełnych kratkach znowu mamy dłuższy fragment z kratkami pustymi. I tym razem: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Akurat jest tych krateczek. Dalej mamy 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. 2 kratki puste i znowu kratki pełne. Raz, 2-3-4-5-6-7-8-9. czyli 28 słupków obok siebie. I dalej na przemian pusta, pełna, pusta. Dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków. Akurat tutaj mamy w tym samym miejscu, co z poprzedniego rządku były kratki pełne. I znowu puste 2 4 6 8. Do końca motywu już tylko kratki pełne. Chyba jest ich 10, ale nie pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie 10, a siedem. Czyli 22 słupki obok siebie. I tutaj mi się rozpruło, więc muszę to sobie od razu na bieżąco poprawić. I przy okazji pokażę, w jaki sposób zmniejszać pracę. tak? Czyli przerzucamy na drugą stronę, i za pomocą właśnie oczek ścisłych przechodzimy sobie. Na czwarty słupek. O, i już jestem na słupku numer 4. Z tego słupka zaczynam, czyli trzy oczka do góry na pierwszy słupek. No i dalej sobie już ponawiam te słupki. Za chwilkę będziemy kontynuować pracę. Na razie tylko taki początek, aby yy, po prostu przekazać tam informację, w jaki sposób zmniejszamy. Więc tak to wygląda. Tak jak mówiłam, to naprawdę jest duża praca na stół. Czy na szeroką ławę. I to jest praca dla osób cierpliwych, ale mam nadzieję, że takie się znajdą, które zechcą razem ze mną wykonać tą serwetę, która mam nadzieję będzie niesamowita w odbiorze.